Halo, witam, dzień dobry. Dzisiaj na podnośniku jest ponownie X trzy, która już była u mnie na kanale. Był problem z tą półosią, widzieliście, że to przenosiło drgania. I mamy w zasadzie dwie kwestie. Pierwsza kwestia to jest wyciek oleju z półosi, którą wymieniałem. Tutaj dokładnie w tym miejscu. Pociekło brzydko. Zastanawia mnie jedna rzecz. Zobaczcie na pierścień, ten, który jest jakby mm, taką osłoną przeciwkurzową dla uszczelniacza. Nie wiem, czy zauważyliście, ale odległość tutaj między tym zatoczeniem zmienia się wraz z obrotem osi i widać, że ten, ten pierścień jest przesunięty. Nie wiem, czy to ma wpływ w ogóle na to, że ten wyciek się tu pojawił, ale po prostu to trzeba będzie sprawdzić. Dobra, to jest jedna rzecz i raczej to jest rzecz taka, która no, jest oczywista, tak? Cieknie, no to, no to trzeba zrobić, żeby nie ciekło, ale problem jest jeszcze tego rodzaju, że huczy nam prawdopodobnie któreś łożysko, chociaż też nie jestem do końca przekonany i nie bardzo wiem, jak to zweryfikować. Podejrzenie jest właśnie na to prawe przednie koło. Tutaj był jakiś dzwon i być może ono, to łożysko, rzeczywiście dostało też strzała, przyjęło jakąś tam, wiecie, siłę, odbiły się bieżnie, coś tam się, coś tam się odkształciło, coś tam się zepsuło i być może huczeć, ale dzieje się to dopiero w, przy pewnych prędkościach i nijak tego na podnośniku sprawdzić nie idzie, no bo umówmy się, rozkręcić to koło tutaj do prędkości obrotowej takiej, jak to zaczyna huczeć, czyli przy osiemdziesięciu dziewięćdziesięciu na godzinach, na godzinę, no to, no to jest to nierealne. Poza tym tutaj macie, wiecie, cztery napędy, to wszystko pospinane do kupy, te mechanizmy różnicowe, to wszystko kręcąc jednym kołem powoduje i tak duże hałasy, więc nijak, nijak tego sprawdzić. Myślałem sobie, wiecie, żeby tutaj w okolicy koła o tak przyczepić mikrofon i takim programem, do, taką apką do mierzenia akurat częstotliwości zobaczyć, które koło i gdzie. Problem jest tylko jeden, że mam dość krótki kabel od mikrofonu, a nie wiem, czy jest możliwość nagrywania. No, jeśli by była, no to nie byłby problem. Zaraz sobie to sprawdzę. Dobra, słuchajcie, akurat pada deszcz, więc tutaj jazda z mikrofonem przypiętym do koła to słaby pomysł, ale myślę, że myślę, że to jest dobry trop, to prawe łożysko. Nawet tak e, słuchając bez żadnego sprzętu, można wyczuć, że tutaj to prawe koło mm, wydaje jakieś takie dźwięki, <clears throat> których już na pewno lewe koło, lewe koło, w lewym kole nie ma, więc myślę, że tutaj sprawa będzie prosta. Ściągamy łożysko, robimy Na życzenie oczywiście właściciela robimy <clears throat> dwie strony. No i przy okazji ten paskudny wyciek, który tutaj z tej półosi jest. Prawa strona zdemontowana. Zaraz się zajmiemy wymianą łożyska. Zwrotnica leży tutaj na dole, ale na samym początku bardziej mnie interesuje, o co chodzi z tą półosią, dlaczego tutaj się rozciekło. Myślałem, że przy montażu uszczelniacza e, jakiś błąd popełniłem, że on się zagiął, skrzywił bądź cokolwiek innego się z nim stało. Uszczelniacz jest nowy i uszczelniacz jest e, z oryginału założony, więc tutaj jakby no to jakość, jakości się nie czepiamy, chociaż wiecie, jak to jest. Druga sprawa, myślałem też, że sprężynka z niego mogła spaść. Też nie spadła, jest na swoim miejscu. No co zostaje? Zostaje nam jeszcze sprawdzenie powierzchni. Tutaj jest ten pierścień, który Wam mówiłem, że odstaje, ale on nie ma tutaj żadnego wpływu na to, czy ten uszczelniacz cieknie, czy nie. To jest tylko osłona taka. Natomiast jak się przyjrzymy dobrze, to na półosi mamy rowek wypiłowany i to już może być problemem w tym uszczelnieniu. Tak czasem bywa, że do ostatka chodzi, wymienimy uszczelniacz, uszczelniacz już inaczej się ułoży, zresztą to jest część, która nie współpracowała, no i może tak być, nie wiem, tutaj nie mam zamiaru się też doktoryzować z tego tematu, bo trzeba to zrobić i, i iść dalej, natomiast warto się zastanowić dlaczego, bo <clears throat> nie jest pewne, że jak założymy kolejny uszczelniacz nowy, to nie będziemy mieli za chwilkę kolejnego problemu właśnie wycieku z tej półosi. Ten, ten rowek no niby nie jest, wiecie, jakiś wielki, mega, ale jest wyczuwalny i już widać, gdzie sobie uszczelniacz wypiłował swoje miejsce, także podejrzewam, że tu jest właśnie przyczyna.
Dobra, słuchajcie, wracając jeszcze na chwilę do B M W, B M W X trzy, wymieniłem dwa przednie łożyska. Podejrzenie było właśnie tutaj takie graniczące z pewnością, że prawe łożysko przednie nam zaczyna huczeć, ale wedle życzenia zrobione są dwie strony, łożyska są założone faga i dodatkowo mamy wymieniony olej w dyfrach i cała w zasadzie zabawa z B M W. No i oczywiście ten uszczelniacz jeszcze raz na półoś założony. Jeszcze jedna szansa, zobaczymy. Teraz zrobiłem to troszkę inaczej, może teraz będzie trzymać.
Podsumowanie z dzisiejszej naprawy B M W. Pacjent przeżył, objawów już tego huczenia nie ma. Na razie z półosi nie cieknie, więc bądźmy dobrej myśli. Myślę, że, myślę, że będzie ok, ale jak zawsze to zweryfikuje już klient na drodze.